Będzie nam obrazował takie tłuste zabrudzenia, e, zwłaszcza e, w kuchni, tak?
I, i zobaczcie, zobaczcie, mieliśmy czyste, mieliśmy czyste okna i przyjechała.
I pobrudzić przyjechała.
Przyjechała z jakimiś szmatkami, przyjechała z jakimiś szmatkami, namawia nas tutaj, że najpierw trzeba uwalić okna, a żeby je później...
Teraz, słuchajcie, teraz napakuję pasty do butów.
Nie, no pastę to ja ci dam buty moje, to ja ci możesz mi wypastować.
E, nie, nie, nie wypastuję ci, nie, nie.
Okno, okno.
Słuchaj, teraz tak, e, zrobimy pastą, e, jeszcze słuchaj, pomadką, tak?
O, i tak się dzieci bawią, zobaczcie. Na oknie. Tak.
O, czerwoną najlepiej, no tak fajnie wygląda.
Mhm.
I teraz was zostawię, pojadę do domu.
Dobra, pa.
Ale nie będziesz miał co robić.
Ciao! A masz lakier do włosów?
No mam.
No ja tak myślałam.
Jaki mam? Zaraz przyniosę już.
Zobaczcie.
O, i ładnie tutaj już z paluszka zeszło.
I taką miałem czystą, czystą szmatkę miałem i teraz zobaczcie, co tutaj się dzieje z moją szmatką.
A to moja jest.
Nie moja.
Moja.
Nie moja.
dwa tysiące czwarty.
Nie, dwa tysiące dziewiętnasty.
Patrz, kłóci się ze mną, kłóci się ze mną. Już ci, teraz już cię w końcu rozumiem.
Co mam? Mam to ten? Mam to gdzieś?
<laughs>
Mam, mam, mam to gdzieś dać?
Tak, no, pryskaj.
A tak cię lubiłem.
Nie bój się.
A tak cię lubiłem.
Dawaj.
Tak cię lubiłem. No szkoda lakieru, nie pryskaj. To tylko miał być test.
Musi być oszczędny.
Musi być oszczędnie.
Poczekamy, poczekamy, niech to wyschnie, bo z lakierem też nie jest łatwo, nie? E, zwłaszcza fryzjerzy mają z tym problem, bo jak e, lustra, nie? E, czyszczą.
Zapomniałem, że tutaj jestem. One tam gadają. Tak, to, to, to tam sobie gadajcie, gadajcie.
Tak. Aha, no dobra, już robię.
I teraz tak, bierzemy sobie białą rękawicę do pracy ręcznej, zwilżona jest wodą, tak?
I teraz zobaczymy, czy będzie działać. Patrzcie, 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 co tutaj się dzieje.
I wystarczy tylko o delikatnie, kolistymi ruchami i bardzo fajnie, samą wodą wszystko schodzi, nie?
Patrzcie, co się dzieje. Patrz.
Mhm. Czyli tutaj bez żadnej chemii, bez niczego.
Może zawołamy sąsiadów, to od razu im tam też ogarniesz.
Bez niczego. Ja nic nie będę ogarniać, słuchaj, ja się do sprzątania nie nadaję. <laughs>
<laughs>
To szmatki same robię.
One same, słuchaj, same.
Ale u mnie, ale u, ja pokażę, jak to się robi i u mnie będą zamawiać.
Ja zwołam, zaśpiewam, gołąbki przy, przylecą, słuchaj, będą ogarniać czy się tak. Słuchajcie, i to, co chciałam pokazać, to nawet jeżeli ona jest, tu ma pastę, pomadkę, to nie oddaje tego na zewnątrz, czyli jedziemy sobie,
Ale brudna szmatka.
Dalej.
czyścimy dalej, dokładnie, czyli okna, ramy, parapety z jednej i z drugiej strony.
Mhm. Mhm.
Tu na tym kawałku, żeby nie było.
Tak, tak, no, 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 ja wiem, wiem to.
Takie cudo u nas, widzisz?
Bardzo ładnie też wchodzi w te zakamareczki.
Izabel, jak się czujesz?
Dobrze, o czym ty śpiesz? Bo...
No ta chemia, ten lakier, który ci prysnął po oczy przed chwilą.
O, widzisz?
Nie, skarbie, co, coś, coś mnie boli to.
A mówiłem nie używać żadnej chemii. Będzie taniej, taniej będzie.
Widzisz, wczoraj robiłam to jajko, a dzisiaj już tutaj.
I zobaczcie, jak fajnie, widzisz, Iza?
Samą wodą.
Mhm, mhm.
Tutaj w te szczelinki i mimo, że jest pasta,
Tak. Ale ty masz, Arkadiusz, taką ściereczkę, to czemu tych szczelinek nie, nie poczyściłeś jeszcze?
A, wiesz co, nie, nie byłem douczony.
Taki, taki z ciebie jest właśnie porządkowy.
Nie byłem douczony. Taką miałem prezentację, że nie byłem douczony.
bo ja Wam powiem tak, dużo osób właśnie na temat rajpatu się wypowiada, a